Od lat pracuję z seniorami i widzę, że są coraz bardziej świadomi swoich praw. W urzędzie staramy się wychodzić naprzeciw potrzebom osób starszych, czego dowodem jest nasz projekt Liderzy Konsultanci w Urzędzie Miasta Łodzi, którego jestem autorką. Chcielibyśmy zaprosić osoby 60+ do współtworzenia urzędu przyjaznego seniorom.
Nazywam się Anna Stańczyk. Jestem aktywną seniorką i wolontariuszką.
Wolontariat dla mnie jest ważny, bo chcę pomagać ludziom. Mam troszkę więcej czasu, bo już nie pracuję.
Prowadzę zajęcia z seniorami z obsługi komputera.
No moje motto życiowe to jest: pomagając innym, pomagam sobie.
A od 5 lat wpadłam na pomysł, żeby również prowadzić zajęcia z obsługi smartfonów. I to był po prostu strzał w dziesiątkę.
My żyliśmy w innych czasach, gdzie nie było tyle praw, ale dzisiaj będziemy walczyć o swoje prawa.
Bo to, co najcenniejsze posiadamy, to jest nasz wolny czas, doświadczenie i mądrość życiowa.
Wiek to nie ma nic, żadnego znaczenia. Życie, najważniejsza jest dusza i siła w człowieku.
Jestem pełna podziwu, ile seniorzy mają energii, wiedzy i takiego życiowego doświadczenia. Często też powtarzam osobom starszym, że bez względu na to, jakie studia skończyliśmy, mamy przede wszystkim za sobą uniwersytet życia.
W kontaktach z urzędnikiem cenię sobie empatię, pozytywne nastawienie, szacunek.
Znajomość swoich praw dla seniorów jest bardzo ważna. Planując wizytę w urzędzie, należy pamiętać o 5 podstawowych przysługujących im prawach. Prawo do czynnego udziału w postępowaniu, prawo dostępu do akt, prawo do załatwienia sprawy w terminie, prawo do składania skarg i wniosków oraz prawo do wniesienia odwołania.
Człowiek jest stworzeniem stadnym i pomagając sobie przenosimy góry dosłownie.
Niekiedy jest tak, że seniorzy mówią o tym, że oczekiwaliby od urzędników innej postawy, uśmiechu, empatii.
Jednak my, seniorzy, osoby dojrzałe, mamy wpływ na tę relację.
No, miałam przyjemność uczestniczyć w konsultacjach społecznych dotyczących komunikacji między seniorami a urzędnikami. Poczuliśmy, że jesteśmy potrzebni, że seniorzy mają głos.
W związku z tym kreujmy pozytywną rzeczywistość.